Polska może być tylko i wyłącznie, to jest, taka jest logika geopolityczna, może być tylko i wyłącznie partnerem dla państw na Zachodzie, dla Anglii, Francji, do walki z Niemcami na dwa fronty, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie ma Związku Sowieckiego albo Rosji za naszymi plecami. Bo oni zawsze będą woleli walczyć na dwa fronty w partnerstwie z silniejszą od nas Sowietami bądź też Rosją. I taka moim zdaniem lekcja wypływa z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Więc nie ma powodu, żeby się śmiać, oburzać, tylko wreszcie powinniśmy wreszcie porządnie porozmawiać i odbyć tą dyskusję trudną o naszych własnych błędach. Więc na pańskie pytanie odpowiem bardzo krótko. Czy się bić, czy się nie bić? Bić się, czy nie bić? Tak, bić się, ale z głową.
Czyli jeśli chodzi o generalną ocenę, w przeszłości niekoniecznie byliśmy naiwniakami i nie, nie tak byliśmy postrzegani, wyjąwszy tutaj kwestię roku trzydziestego dziewiątego.
Ja myślę, że Józef Beck nie był politykiem naiwnym, on był politykiem przegranym.
Nie, nie, ale ja bym chciał, żeby pan tak przekrojowo, bo przy, przy książce, przy okazji książki, którą pan napisał,
No tu już wypowiedź była bardzo długa, także ja,
po, powstało, powstała, powstała kwestia taka, czy, czy, czy w ogóle, bo, bo, bo takie były komentarze, prawda, czy w ogóle byliśmy jakby tymi naiwnymi, prawda, którzy nas zawsze wykorzystywali przez cały przekrój. Czy zgadza się pan z tezami Ziemkiewicza, Rafała?
Do, do, do pewnego stopnia się zgadzam. Powiem, jak w, w moim zdaniem wygląda sytuacja w ten sposób, że raczej bym nie, nie patrzył na ten sposób naiwności, e, tylko mam wrażenie, że ktoś kiedyś nazwał, że Polska ma nosić wszelkie cechy mm, kobiety. I rzeczywiście mam wrażenie, że czasami kieruje się emocjami, e, pewnym e, takim spojrzeniem e, bardzo... E, naiwność to nie jest dobrze, dobrze to powiedziane, natomiast rzeczywiście brakowało w naszej historii chłodnego, realistycznego, i to widać przy niemalże wszystkich powstaniach narodowych, spojrzenia, jak nas widzą inni. Wydaje mi się, że to jest już, nie jestem specjalistą w tym i to <laughs> zależy pewnie od indywidualnych jakichś spraw.
Mhm. Dobrze, dziękuję, dziękuję bardzo. Po części, momencik, dobrze? Jeszcze tylko... E, e, nie, nie, bo ja, wie pan, panie profesorze, przejdźmy przez, przez, przez tematy, które żeśmy sobie założyli, bo chciałbym dojść do współczesności.
ja bym się chciał ad vocem. No ale tu były na przykład stwierdzenia, że polityki równowagi nie było, że profesor Żerko coś rzekomo ustalił, no, no, no ja coś muszę tutaj...
Zgoda, to zgoda, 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 to, to w, w tej, w tej części już takiej ogólnej to
Ja się do tego muszę ustosunkować krótko.
możemy, możemy, możemy to, to poruszyć. Po części pan redaktor powiedział na pytanie, bo takie tutaj miałem przygotowane właśnie, co, jaka intencja panu przyświecała, pisząc tą, tą książkę, ale ja już chciałbym, żebyśmy, bo te, te, istota tego, tego sporu i tej dyskusji jest i ważność jej jest większa niż tylko fakt historyczny, niewątpliwie bardzo dla nas istotny, druga wojna światowa i konsekwencje. Natomiast Pan użył już takiego sformułowania, chłodna kalkulacja, polityka, polityka realna. Co to znaczy, co to znaczy polityka realna i czy ja tutaj chciałbym w drugim temacie, który chciałbym, żebyśmy poruszyli, zadać pytanie panu doktorowi Żurawskiemu. Ze względu na, na zdanie, które znalazłem w, w książce Duch Pyszny poprzedza upadek, tam jest taki krótki komentarz do zachowań Niemców po drugiej wojnie światowej. Niemcy przegrali militarnie i moralnie, co było też równie istotne jak, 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 jak klęska militarna. I e, przywołując klasyka, którego niektórzy nazywają profesorem, e, pytanie moje brzmi, czy warto, czy warto być przyzwoitym w polityce e, zagranicznej? Co to znaczy? Czy warto być przyzwoitym? Chodzi o sojusze oparte na wartościach, chodzi o, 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 o no, takie związki jak Unia Europejska czy NATO, które powołują się na wartości. Czy, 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 czy warto się realnie na, na, na te wartości powoływać i dotrzymywać, ryzykując właśnie, płacąc za to określoną cenę, cenę krwi również?
Mam trudności z takimi teoretycznymi rozważaniami generalnymi.
Czy nie ma?
Myślę, że, <laughs> myślę, że przede wszystkim oczywiście jest taki, to zresztą sam y, chyba Piłsudski to mówił, że każda polityka dobra musi być również polityką moralną, tylko że moralność w polityce jest czymś innym niż w życiu prywatnym. I w tym rozumieniu y, na przykład kierownicy państwa polskiego w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, czyli konkretnie Piłsudski, proszony przez y, Ferdynanda Focha o skoordynowanie ataku na bolszewików z Denikinem, odmówił, bowiem jego y, obowiązek nie polegał na ratowaniu ludzkości przed zarazą bolszewizmu, tylko na y, realizacji interesów państwa polskiego, czyli ochronę przed imperializmem rosyjskim bez względu na jego kolor. A zatem w takim generalnym ujęciu, czy warto się kierować wartościami w polityce zagranicznej? Tak, z tym, że trzeba to dobrze rozumieć. Jeśli się postawi interes narodu własnego w takim wymiarze dobrze sformułowanym w hymnie niemieckim, czyli über alles, to faktycznie się swojemu narodowi szkodzi, albowiem przyciąga się niechęć wszystkich pozostałych sąsiadów i to powoduje klęski. To to, o czym pisałem w przypadku Niemiec. Proszę sobie uświadomić ten ciąg zmian mentalnych, jakie nastąpiły w Niemczech, od nicości, od pewnego obszaru geograficznego, niczym kraje arabskie. Że Niemcy w pewnym momencie pobiły Austrię, później pobiły Francję, to powiedzmy trochę tak, jakby Arabowie pobili najpierw Izrael, później Stany Zjednoczone i wyobrazili sobie, że wszystko mogą. I to wyobrażenie o własnej potędze było zweryfikowane negatywnie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, ale w taki oto sposób, że niemieckie armie stojąc na Dźwinie i, i Donie, Z jednej strony, a z drugiej głęboko w Belgii i Francji wytworzyły sytuację, gdzie Niemcy w gazetach przeczytali, że przegrali wojnę. No, to było im trochę trudno uwierzyć. Legenda Dolchstoßu napędzała rewizjonizm, a w czterdziestym piątym nie. W czterdziestym piątym każdy Niemiec dokładnie widział, że wojnę przegrał naprawdę, a na dodatek, co świetnie jeden z odcinków Kompanii Braci pokazuje, jak Amerykanie spędzają porządnych mieszczan niemieckich do grzebania trupów w obozie koncentracyjnym. Pokazano to wszystkim uczciwym Niemcom, którzy nie mogli odtąd twierdzić, że to taka propaganda anglosaska, naprawdę tak nie było, bo się wszyscy spotkali przy grzebaniu trupów z tego obozu. Tak? I sobie spojrzeli razem w oczy. Więc nie dość, że przegrali w sposób bezapelacyjny, to przegrali jeszcze moralnie, albowiem wiedzieli, że walczyli w złej sprawie. I to była istotna rzecz odnośnie wartości. Prawda? Trudno zbudować później i zachęcić ludzi, bo nawet reżimy totalitarne nie zachęcają do zbrodni w sposób otwarty. To jest zawsze jakoś usprawiedliwiane. I w tym rozumieniu prowadzenie polityki otwarcie niemoralnej jest po prostu niemożliwe na dłuższą metę. To wymaga jakichś patologicznych układów społecznych, które nigdy długo nie trwają. Zgodnie z tym, co Abraham Lincoln powiedział, one can fool some people for all the time and all people for some time, but one cannot fool all the people for all the time. Więc y, oczywiście y, w tym rozumieniu polityka, y, która abstrahuje od wartości, y, powoduje montowanie koalicji państw przeciwko sobie, przeciwko temu, kto taką politykę prowadzi, a zatem jest polityką na dłuższą metę nieskuteczną.
Od razu chciałbym pociągnąć to pytanie w stosunku do pana ministra Waszczykowskiego, żebyśmy tak przeszli do, do, do współczesności bliżej. Również na kanwie książki pana Zychowicza wypowiedź Krzysztofa Kłopotowskiego, który książki nie czytał, ale <laughs> był bardzo nią zainspirowany i dyskusją tak, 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 tak ogłosił i, i, i opisał współczesne dylematy polskie w jego koncepcji, ale ta koncepcja, no, to, to jest taki paradoks, prawda, myśli prawicowej, generalnie opozycyjnej w stosunku do obecnego rządu, gdzie zostało przedstawione, że oto właśnie realizm nakazywał, nakazuje Polakom trzymać się Niemców, bo e, zgniotą nas Rosjanie. To czyni e, minister Sikorski, e, wygłaszając kolejne mowy, e, czy jak niektórzy wolą, hołdy berlińskie. E, Natomiast polityka rządu poprzedniego, zwłaszcza świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, była polityką nierozważną, romantyczną, nierealistyczną. Jaka jest pańska ocena, opinia?
No rzeczywiście istnieje taka, taka opowieść.
Ja wrócę do tej powieści jednak przez tego Becka, którego autor książki nazwał, że doprowadził do, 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 do tragedii.
Nie uciekniemy od Becka.
No to jeśli on był naiwnym, no to co można powiedzieć o Amerykanach, którzy po trzech latach oglądania wojny w Europie i w Azji doprowadzili do Pearl Harbor, prawda? Wiedząc doskonale, że kto na nich czyha. Beck zakładał, że stworzenie wielkiej koalicji antyniemieckiej z największymi mocarstwami Europy, wtedy Francją i, i Wielką Brytanią, rozważał to rozsądnie, nie jako naiwny, doprowadzi do tego, że racjonalnie myślący Hitler, czy, a, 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 a przecież wiemy, że politycy oceniają wojny, czy wybuchy, czy konflikty według tych starych, poprzednich, które właśnie minęły. Czyli zakładano, że w nowym ewentualnie konflikcie albo w nowym napięciu międzynarodowym e, państwa będą się zachowywać podobnie jak w poprzednim, ostatnim konflikcie. Nie mógł przewidzieć, z jaką determinacją działa komunizm i, i, i faszyzm, bo to, to, to wiemy dopiero po traktacie, po, po, po Norymberdze. Nawet przecież zdjęcia i pokazy i relacje z, z Auschwitz nie przekonywały świata, co się dzieje, nie, nie dowierzano. Więc ja uważam, że on myślał racjonalnie, chciał doprowadzić do wielkiej koalicji odstraszającej i niedopuszczającej Hitlera do rozpoczęcia wojny, gdyby Hitler, jak zakładał Beck, myślał racjonalnie. I teraz, myśląc w ten sposób dzisiaj, ja myślę, że mamy, wchodzimy w taką dyskusję, która toczy się w Polsce od mniej więcej dwóch, trzech stuleci. To, co pan prowadzący mówił, między idealistami a realistami. Tylko że w, w takim układzie te definicje są idiotyczne.
Tak.
Bo realistów określa się jako tych księgowych, którzy myślą według zasobów, myślą według interesów, tych najbliższych interesów pragmatycznych i to oni są tymi kalkulującymi poważnie, racjonalnie, dobrze myślącymi, a idealiści to ci, którzy potrząsają, potrząsają szabelką, nie patrzą tak jak Czesi. Ja oceniam inaczej. Definicję, te definicje podkreślam inaczej. No między Polakami a Czechami jest po prostu przepaść w, w wielkości narodów, w położeniu narodów. Czesi mieszkają w niszy takiej europejskiej i, i mają poprzez swoje zasoby i, i, i mniejszą nację. Nie mają prawa nawet mieć tych ambicji, jakie Polska. Polska, aby przeżyć, nie jako kraj albo przywiślański, albo generalna gubernia, musi niestety mieć ambicje utrzymania tego terytorium i tych czterdziestu milionów e, ludności przynajmniej.
Ja definiuję realizm inaczej. Ja definiuję realizm jako oczywiście oglądanie się na zasoby, ale jednak pewne wartości, które są interesem narodowym. Przekładając od dzisiaj, w naszym interesie narodowym jest to, aby Unia Europejska i NATO rozwijały się jako instytucje jak najbardziej demokratyczne, a nie schierarchizowane. To jest interes. Jednocześnie jest to wartość. Natomiast uważam, że ci, którzy oceniają realizm według tylko zasobów, oceniałbym to jako partię kapitulancką. Jako tę partię, jako to myślenie, które zakłada, że Polska nie ma możliwości, nie ma żadnych zasobów i nie ma takich interesów określanych jako właśnie wartość, aby funkcjonować w grupie państw między właśnie tymi dwoma sandwiczami, które nas ściś-, ściśniają. Nie zgadzam się na myślenie o tym, że nad Polską ciąży jakiekolwiek fatum. Sami decydujemy o tym losie i sami mamy wybór. Albo się dać zwasalizować, albo być zwasalizowanym, albo wykorzystać swoje zasoby, umiejętności dyplomatyczne, e, aby tworzyć jednak wraz z Polską grupę państw, które są w stanie e, balansować, bądź wręcz nawet demokratyzować sytuację w, w Europie, tak jak w dzisiejszej Europie, Unii Europejskiej. I to ostatnie zdanie. I dzisiaj właśnie toczy się ta wojna. Czy zgodzimy się na to, że Unia Europejska stanie się, tak jak mówił profesor Kaczyński już w dwa tysiące piątym roku, czy szóstym, w styczniu szóstego roku na spotkaniu z, z ambasadorami, że zmierzamy do stworzenia Unii Europejskiej jako, jako architektury hierarchicznej kierowanej przez tandem, arystokratyczny tandem. Na to nie ma zgody i to jest nasz interes, jednocześnie wartość, aby się na to nie zgadzać i proponować Unię jednak solidarną, wspólnotową, jak najbardziej demokratyczną, rozszerzającą się dalej. To jest nasz interes.
Dziękuję bardzo. Ja już w zasadzie chciałbym doprowadzić do momentu, kiedy Państwo z sali będą mogli zabrać głosy, ale tak, tak, oczywiście, żeby zacząć powiedzieć, bardzo proszę pan profesor i pan redaktor, jeżeli tylko...
Tak, ale ja jeszcze dwa słowa. Ja jeszcze dwa słowa. Yy, to znaczy, mam odpowiadać na jakieś pytanie, czy... czy...
Nie, no, najlepiej byłoby, gdyby, nie chciałbym, żebyśmy weszli w tą polemikę szczegółową tutaj historyczną z, z panem Zychowiczem.
No, ale dwa słowa na ten temat też ja bym chciał.
Lepiej by było, gdyby pan zechciał się odnieść może do tych dwóch kwestii.
Yy. Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Cóż, proszę Państwa, no, nie pozostaje mi nic innego, tylko całkowicie zgodzić się z tym, co mówił minister Waszczykowski, mianowicie schematycznie ujęte kategorie, schematycznie pojęte kategorie idealizmu i realizmu nie dają się zastosować do polskiej myśli politycznej doby porozbiorowej, albowiem jeżeli realizmem, jeżeli realizmem jest działanie takie, na które pozwalają aktualne możliwości danej społeczności, no to ponieważ nasze państwo zniknęło z mapy Europy, należałoby się pogodzić, należałoby się pogodzić z niewolą de facto. A zatem nasza myśl polityczna nie może być w ten sposób interpretowana ani w dziewiętnastym wieku, ani w dobie dwudziestolecia, kiedy wiadomo, każdy to wiedział, to był banał, najoczywistszy banał, że jesteśmy słabsi od Rosji i od Niemiec, ale jednak ambicje Polski były takie, aby tworzyć trzecią siłę, tworzyć strefę neutralną w środku i z tego wyrosła polityka równowagi. Więc ze zdumieniem właśnie się dowiaduję, że rzekomo polityki równowagi nie było, bo to ja już usłyszałem w Moskwie od historyków rosyjskich i to mówi Putin. Prawda? Więc ja ze zdumieniem w tym miejscu się tego dowiedziałem. Nikt nie jest w stanie udowodnić, proszę Państwa, że nie było polityki rozumianej w ten sposób, że nie zawieramy żadnych porozumień z Berlinem przeciw Moskwie i vice versa. Jeżeli ktoś takie porozumienie znajdzie, położy na stole, porozmawiamy. I to jest jedna sprawa. I jeszcze druga sprawa. Żadnej historii alternatywnej nie ma sensu uprawiać, bo historia alternatywna z historią ma tyle wspólnego, co krzesło elektryczne i krzesło do siedzenia. Na jednym i na drugim można usiąść, ale no, służą te urządzenia do bardzo różnych celów. I jeszcze jedno. Pan przewodniczący, rozumiem, był łaskawy nazwać wypowiedzi wokół książki pana Zychowicza debatą. Nie ma debaty żadnej. Debata może być wtedy, kiedy ktoś przedstawi poważną propozycję.
Czy książka wywołała?
Z wyjątkiem, z wyjątkiem kilku zachęcających wypowiedzi mojego zresztą przyjaciela Sławomira Cenckiewicza, wybitnego historyka, nikt, nikt tego, tego nie poparł, tych tez, tych absurdalnych tez, bo są one absurdalne. No. No cóż, no trudno się nie zgodzić z panem Zychowiczem, że Polska w drugą wojnę, w drugiej wojnie światowej poniosła poważną klęskę. To nie jest żadne odkrycie. Powiedział to ambasador Ciechanowski, ambasador w Waszyngtonie, że była to klęska w zwycięstwie. Tyle tylko, że gdyby, no między nami różnica jest taka, że gdyby jutro, nie daj Boże, doszło do Warszawie do trzęsienia ziemi, to ja bym nie obwiniał za to Tuska, który jest premierem naszego rządu, chociaż nie przepadam za tym politykiem. Więc jeżeli doszło do katastrofy w rezultacie takiej, a nie innej konstelacji geopolitycznej i to, że historia nas postawiła w obliczu dwóch straszliwych totalitaryzmów, to nie jest to wina Becka. I tutaj, no jeżeli ktoś to widzi inaczej, no to jest jego sprawa. Nasze punkty widzenia się nie spotkają. Tak jakby o bóstwie Chrystusa dyskutował świadek Jehowy z katolikiem. Świadek Jehowy powie, że Chrystus Pan był zwykłym człowiekiem, katolik powie, że był Bogiem, jak uczy, jak objawił Kościół i w co trzeba wierzyć. Koniec, kropka i to tyle.
Proszę bardzo, pan redaktor Zychowicz.
Dobrze, zacznę. <clears throat> Zacznę od końca.
Proszę bardzo.
Panie profesorze, mm, Pokazuje pan taki obraz lat trzydziestych i końca e, dwudziestolecia międzywojennego.
No ale nie wiem, czy pan moje książki czytał, także w bibliografii to nie widnieje pana książka.
Czytałem.
Nie, ale panowie...
Wydaje mi się, że są.
Tylko jedna.
To najważniejsze.
No ale jakie to ma znaczenie?
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Ja proponuję, żeby pan redaktor się wypowiedział, żeby nie, nie, nie między
Nie leczmy czyichś kompleksów.
Dobrze, więc przedstawia pan y, taką wersję y, końca lat trzydziestych, w której Polska była państwem skazanym na klęskę.
sobą jakieś nie panu głosu.
Przepraszam bardzo, że to powiem.
Nie, nieprawda, ja tak nie przedstawiam.
No, przed chwilą pan to powiedział.
Szanowny panie, ja tak nie przedstawiam. W trzydziestym dziewiątym roku tak było, natomiast jak pan twierdzi, że w latach trzydziestych to przedstawiam, to jest to fałsz.
Tak pan powiedział przed chwilą. Dobrze, no to w trzydziestym dziewiątym.
Prostuję. W trzydziestym, proszę pana, siódmym położenie Polski przedstawiało się wyśmienicie. Tak jak wszyscy mieliśmy, tak jak wszyscy mieliśmy nadzieję, że polityka prezydenta świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego coś w Polsce da i tak się tragicznie skończyła.
O, tak wyjątkowo.
Ale to się stało no, w rezultacie pewnego, pewnych wydarzeń, prawda? Nie wnikajmy w to. Tak samo nikt nie może powiedzieć, że ja tak przedstawiam yy, historię. To nieprawda. trzydziesty dziewiąty rok. Trzymajmy się faktów.
Dobrze, trzymajmy się faktów. Mówi pan, że w trzydziestym dziewiątym roku byliśmy skazani na klęskę, ponieważ byliśmy otoczeni przez dwa totalitarne, mm, totalitarne e, reżimy, które nas po prostu musiały zgnieść.
Tak? Tu stuprocentowa zgoda.
E, ja jestem przeciwny tego typu podejściu, ponieważ e, Józef Beck pod koniec w roku trzydziestym dziewiątym, w tej, podczas tej gry, która poprzedzała tę największą katastrofę, miał pole do manewru.
No niestety.